Biegli po zwycięstwo i worek kartofli. Za nami kartofelek w Ujeździe, czyli czwarty bieg szlakiem bursztynowym.
Ten bieg na pewno ma swoją markę. Teraz mieliśmy parę lat przerwy z tego powodu, że była budowana obwodnica Kędzierzyna-Koźla i Ujazdu, którą też będziemy przebiegać mostem. Była pandemia, inne problemy, także cieszymy się, że wracamy do tej tradycji.
Mamy już bieg ze Flika, bieg teraz kartofelek, Dzień Dziecka biegi, także myślę, że w naszej gminie no to chyba sporo się dzieje. Staramy się właśnie raz, że wykorzystać, a dwa, że no, zachęcać dzieci do aktywności ruchowej, no i też całe rodziny.
Ruszyli, słuchajcie, wspaniali ludzie!
Każdy coś znajdzie dla siebie, mamy też atrakcje dla dzieci związane właśnie z kartoflem.
Na starcie pojawiło się około 200 uczestników. Oprócz biegu głównego na 10 km zorganizowano bieg dziecięcy Mały Kartofelek, marsz z kijami i bieg rodzinny.
Taka fajna atmosfera, tylu fajnych ludzi, no to się biega.
Chcę długo żyć, a poza tym mam za 3 lata 80 lat.
Go! Ruszyli! Aleluja i do przodu! Szlakiem bursztynowym!
Jest nas cała ekipa i jakoś tak na te lokalne biegi w promieniu do 25-30 km to się staramy zawsze być.
Ogólnorozwojowa gimnastyka, która każdemu na pewno będzie służyła. Oczywiście trzeba znać umiar, trzeba znać swoje granice, nie można przesadzać, nie można wybierać zbyt dalekich dystansów. Uważam, że to jest świetny sposób na zdrowie, dlatego wszystkim to rekomenduję. Uważam, że nie jest to drogi sport, a spotkania z przyjaciółmi na trasie to uśmiech, radość, endorfinki.
Uczestnicy pojawili się nie tylko z gminy Ujazd, ale także z całego regionu. Lubią tu wracać ze względu na dobrą organizację, ale także wyjątkowe widoki.
Najładniejsza trasa biegowa i rekreacyjna w województwie opolskim, pięknie zlokalizowana. To jest taki były stary szlak, który odnowiliśmy 20 lat temu na najdłuższą w Polsce drogę betonową. Także to jest też taka ciekawostka, która biegnie wzdłuż pól, łąk i pięknych widoków. Tak naprawdę widać cały Śląsk tutaj górny, także wydaje mi się, że nie tylko wrażenia takie sportowe, ale też wizualne będą tutaj na najwyższym poziomie.
Po biegu głównym każdy uczestnik otrzymał symbol tego biegu, czyli worek kartofli.